Witam moich widzów bardzo serdecznie. Kończymy niemal warsztat związany z Kübelwagenem od Menga. I jeżeli komuś w głowie rodzi się pytanie, czy jest to zestaw lepszy od Tamii, tak, zdecydowanie jest to zestaw lepszy od Tamii, zawiera więcej detali. No i przede wszystkim jego składalność sprawiała mi niesamowitą radość. Przypomnę tylko, że głównym kolorem tutaj używanym było AK 11327 Gelb Brown. Proszę bardzo, tutaj ta farbka. Bardzo istotne jest, jeżeli malujemy pędzlem, pamiętajcie o tym, żeby używać Acrylic Thinner AK 11500, ten produkt, bo on jest dostosowany do AK3G. Jest jeszcze drugi rozcieńczalnik do tych farb, ale on służy do generacji Real Colors, które są z kolei pod aerograf. Teraz szykuję się do zabiegów weatheringowych. Mogę Wam pokazać, ile tutaj chemii różnej jest. Mamy między innymi dry brush, lekka rdza. Tutaj mamy specjalny wash dla Afrika Korps, którym podkreślę szczegóły. Striking Grimes from Afrika Korps Vehicles. Piasek, którego użyję, chociaż nie lubię go używać tutaj. Africa Dust Effects. No i filtry jeszcze się zastanawiam, czy użyć. Raczej użyję piaskowego. I jeszcze jest tan. Oba powinny być w miarę dobre. Jeden na drugi użyję. Znaczy, myślę, że jeden użyję na górnych powierzchniach, drugi na dolnych. O, i tak to jakoś u mnie wyjdzie. Oczywiście jeszcze będą kalkomanie. Chociaż muszę przyznać się, że ten pomysł tutaj podziału tego to jest co najmniej śmieszny. No ale trudno. Tak jest, no co ja poradzę. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tegoż filmiku. Życzę Wam przyjemnego dnia, trzymajcie się, dużo się uśmiechajcie, bo to jest ważne, bo przynajmniej teraz jak nagrywam ten film, to pogoda jest szara, bura i ponura. No i jeśli tego jeszcze nie robicie, zapraszam do dania suba, ale też do lajkowania i komentowania moich dzieł, że tak to ujmę, tutaj na YouTubie. Pozdrawiam, dzięki, cześć.